Cześć, to znowu ja. Obiektem dzisiejszego wideo będzie Bio Kokos Rice Drink z Kauflanda. Zobaczmy na opakowanie wpierw. Mamy tutaj napis Bio Kokos Rice Drink, Vegan, Nutri-Score widzę B. Prawie super. Tutaj mamy wszystkie dodatki. Więc przystępujemy do próbowania. Przyniosłem sobie szklankę, więc zalewam. Ok, już mam napój wlany do szklanki. Jak widać, jest on biały i ma takie białe fragmenty w sobie. Obstawiam, że są to jakieś wiórki kokosowe, chociaż nie wiem. Więc przechodzimy do degustacji. Smakuje trochę jak woda kokosowa. No, moim zdaniem produkt bardzo dobry, godny polecenia smakowego. Jeżeli jesteś wegetarianinem, to również polecam. Więc dziękuję za oglądanie. Cześć. Witam ponownie. Zapomniałem o jednym teście. Możemy zrobić w przypadku tego napoju test mikrofali. Także rozpoczynam. Wstawimy sobie to na dziesięć sekund, żeby nie wybuchło może. Ok, minęło. Napój wygląda podobnie, lecz zdaje mi się, że jest nieco mniej tych białych fragmentów. Także przechodzimy do degustacji. Poprzez test mikrofalowy napój zyskał nowe właściwości. Jest lekko ciepły. Także dziękuję za oglądanie. Cześć.